Kuchnia indyjska nie jest w Polsce chyba zbyt popularna, szczególnie poza dużymi miastami ciężko na nią trafić. A szkoda, bo jest pełna smaków i aromatów. I dzisiaj Wam przedstawiam food trucka z Olsztyna, który taką kuchnię właśnie serwuje. Nazywa się Tandoor Szama Indian Street Food. Tutaj mamy danie typu jalfrezi, pochodzące z Bengalu. Jalfrezi oznacza dosłownie smażone na gorąco. Jest to forma curry. Mamy tutaj bardzo pikantny sos, ryż i wybrany składnik główny. My postawiliśmy na ser panir, delikatny w smaku, nie topiący się pod wpływem gorąca, bardzo rozgrzewające, bardzo fajne danie. Tutaj mamy wrapa, do którego wybraliśmy krewetki. Tam w środku są jeszcze warzywa i sos mango. I co bardzo ważne, ten wrap nie jest zawijany w żadną tortillę ani naleśnik, tylko w chlebek naan, który wypiekany jest w tym food trucku, bo mają oni zamontowany piec tandoor, ten taki z gliny piec w kształcie dzbana i te chlebki wypiekane są na bieżąco w food trucku, a nie odgrzewane w mikrofali, kupowane wcześniej. Dla tych, co wolą łagodne smaki, polecam butter masala, tutaj z kurczakiem, czyli bardzo popularny butter chicken. Sos jest z masłem, kremowy, delikatny, z pomidorami, orzechami nerkowca i śmietanką. Świetne danie, bardzo, bardzo klasyczne, z ryżem oczywiście, więc bardzo sycąca porcja. Jak wspomniałem, ten food truck pochodzi z Olsztyna. W Olsztynie też mają swój lokal, swoją restaurację, którą bardzo chętnie odwiedzę, jak będę w pobliżu. Polecam Wam serdecznie tego food trucka, jeżeli chcecie spróbować kuchni indyjskiej w najlepszym wydaniu, no to właśnie u nich. Tandoor Szama Indian Street Food. Polecam serdecznie.